Siemanko, witam wszystkich u Waweja na kanale. Dzisiaj akcja, kosimy łąki. Pierwszy pokos. sześćdziesiąt tu jest, z rotacyjną. Ja muszę sprawdzić nożyki, bo coś mi nie dokasza. Chcę wam opowiedzieć, koniec maja, w sumie ostatni dzień maja dzisiaj jest. Robimy, będziemy robić siano kiszonkę. Nie będę robił siana w tym roku. Robimy siano kiszonkę. W związku z tym, że u nas tak zbytnio opadów nie ma, to ta trawa też widzę, taka jest trochę licha. Zresztą widać po rządkach. Tu od, tu chociaż jeszcze trochę trawy jest, ale tak jak tu. Tu to są rządki, o takie bardziej bym powiedział ścieżki. Nie wiem jak tam po drugiej stronie. I nie wiem jak na tamtej łące, no ale pomalutku jedziemy z tematem. Cały dzień koszenia mnie czeka. No i tak jakbym chciał, żeby padało, to teraz jak koszę łąki, to bym chciał, żeby nie padało, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, co tu przedłużać, lecę z tematem. No, szkoda czasu, no to jednak cały dzień mi zejdzie te koszenie łąk. Z siedem osiem godzin. No, zobaczę tylko sobie nożyki i będę leciał dalej, może nagram coś z kabiny za chwilę. I lecimy, trójeczka, gaz prawie w opór. Tak to wygląda, nawet w miarę prosto mi rządki wychodzą, no ale jak widać, tutaj akurat w tej części łąki te rządki za bogate nie są. Ale nie będę narzekał. Zawsze mogło być gorzej, jak to mówią. Nie wiem, czy są tutaj widzowie, co tam mnie oglądają tam yy, dosyć często, ale w zeszłym roku na tych łąkach, na tej i na tej drugiej, co pojadę za chwilę. Yy, inaczej, na tej łące tu, to, to teraz jestem, w zeszłym roku z pierwszego pokosu było osiem balotów siana. To tak yy, w zeszłym roku chyba mi się wydaje, że ta trawa była trochę lepsza, ale w tym roku dałem trochę nawozu, były łąki przebronowane. A w zeszłym roku nic nie robiłem. W zeszłym roku było osiem balotów, no to w tym roku jak tu na tej łące będzie osiem balotów, będę zadowolony. Jak będzie siedem, no trochę mniej, mówi się trudno i wszystko co będzie powyżej ośmiu, to będę przeszczęśliwy. Patrzcie, kto mnie odwiedził, Bociek. Jest mój towarzysz od koszenia łąk. Już myślałem, że go nie zobaczę. W zeszłym roku też chodził po łąkach, się śmiałem, że będę miał dziecko i w maju mi się dziecko urodziło. Teraz mam już roczek, jestem ciekaw, czy w przyszłym maju mi się też dziecko urodzi, jak Bociek przyleciał na łąkę.
No tak dla zabawy było. Ale dziecko poważnie mi się urodziło. Tu jakby się ktoś interesował, ten plac co jest. Tu była taka wielka pryzma ziemi. Właściciel tą ziemię usunął. Ja to przebronowałem chyba ze cztery razy, posiałem trawę. No i widzę, trawa wschodzi, tylko kiepsko, bo... Trawa wschodzi tylko kiepsko, bo opadów nie ma. Także kawałek łąki mi się zwiększy. No i cyk, zawracanka, lecimy z powrotem. Tu w tej części łąki mi za dużo nie zostało, bo tutaj jest tylko teraz taki klinik, to coraz krótszy będzie, to będzie ubywało moment. Ale kumpel jest, klekot. Bociek. Jakąś chwilę później jestem po drugiej stronie rowu. I tu mi zostało jeszcze o parę przejazdów. I łąkę będę miał jedną skoszoną. Pojadę na drugą. To mogę dodać, z tej strony rowu ta trawa jest na pewno lepsza niż tu z lewej strony. Ale ile balotów da, nie mam pojęcia. Bociek cały czas tam chodzi, nie pilnuje. Tak już mam jedną łąkę skończoną. I z lewej strony rowu, z prawej strony rowu. Mam wszystko elegancko wykoszone. Jadę teraz na drugą łąkę, tylko chwilę poczekam, żeby się talerze zatrzymały, żeby rotacyjną złożyć. I ogień dalej. O, tata Romek musiał przyjechać sobie przeje- pojeździć, dwa kółka zrobić. To jest okazja nagrać. sześćdziesiąt od boku. Aha, tam jedzie, tam jest taki pasek do skoszenia jeszcze. Przyjechałem tu o jedenastej, już jest druga godzina. Czy koło drugiej? No, za pięć druga. I tak się mówi, ale no schodzi, nie? Tu jest ponad dwa hektary w tym kawałku. To sześćdziesiąt, nie wiem, z hektar z dwie godziny gdzieś liczę. I tu jeszcze mi zostało taki paseczek. No to myślę, z godzinę jeszcze jeżdżenia będzie. Trawa nie jest za bogata, no ale coś tam jest. Nie będę mówił, czy jest dużo, czy mało, zobaczymy. W zeszłym roku też tu było osiem balotów. Tu i tu było po osiem, czyli było razem szesnaście. Zobaczymy teraz. Jak będzie lepiej, to będzie fajnie. Jak będzie tyle samo, też będzie fajnie. Jak będzie gorzej, no to będzie gorzej, nic nie zrobimy. No, także no nie będę tu przedłużał. Widzimy się później. I tak piko miko i cztery hektary skoszone. Kosiłem od godziny siódmej.
Jest za dwadzieścia trzecia, czyli osiem, siedem i pół godziny, siedem godzin czterdzieści minut, ale była mała przerwa na kawę. Jeszcze była przerwa, bo tata Romek przyjechał na bajerkę. Także może z siedem i pół godziny kosiłem, cztery hektary. Nie wiem, czy to szybko, czy to wolno. Tak mi zeszło. Kosiarka, którą kupiłem za bodajże chyba tysiąc sto złotych ze złomu. Eee, z przeznaczeniem ona była na złom. Ponieważ była tam uszkodzona, wymieniłem nożyki, łożyska z imeringi, nalałem nowego oleju i już mi służy trzeci sezon wiernie. No i tak to wygląda. Składam maszynę, trochę ją umyję i widzimy się jutro albo pojutrze yy, przy zgrabianiu narzędzi. I siemanko! Dwa dni później pokosy jak widać są, byle jakie, ale są, no co poradzić. To i teraz zgrabiam narządki. Plan jest taki, że dzisiaj zgrabiam narządki, jutro po południu kumpel przyjdzie, spresuje, owinie. Kurwa dziury. Jutro kumpel spresuje, owinie. I pierwszy pokos będzie zakończony. No chyba że deszcz popada. Bo to nigdy nic nie wiadomo. Z tyłu ciężko tak nagrać. Jak widać, rządki jakoś nie są fenomenalne. Tu praktycznie nie ma wcale trawy. No ale tam coś przyrobię, trochę nadrobię. Tu jeżdżę na czwartym biegu dosyć szybko. Do tego są różne rodzaje dźwięki, hałasy, no ale dziury są przede wszystkim, kurwa dziury po tych kretach na tych łąkach torfowych, to jest masakra. Teraz może coś nagram, o. Może coś tam maszyna grabi. No. No, sześćdziesiąt sobie pyrka. Zgrabiareczka jest. O dziwo żadnego druta jeszcze nie złamałem. No i tak się rządki prezentują. Nie są zbyt pokaźne. Tu akurat no w takim stanowym miejscu, gdzie są y, trochę lepsze, ale no tam dalej tak paluchem pokażę. Trawy nie ma.
To już by można jutro kumpel to spresuje, nie wiem, czy mi się uda nagrać, zobaczymy o której godzinie. No taka jest na półsucha, myślę, że będzie dobra. Jeszcze jutro to jeszcze trochę słoneczkiem podgrzeje, wysuszy i będzie git. Nie będę tu nagrywał, nie wiadomo jak długo. No, na zdrowie. Nie będę nagrywał jak długo, no bo to film za chwilę się godzinę zrobi. Nagram coś z presowania i owijania, chyba że będę w pracy, kumpel przyjdzie od rana, nie wiem jeszcze. Ale nagram coś na pewno z zwożenia i pokażę, jak te bele się prezentują. Hmm. Dobra, nie przeciągam. Siadam w maszynę, lecę dalej, bo tu już jest godzina grubo po dziewiętnastej. Jeszcze z godzinkę mi zejdzie. No i trzeba będzie do domu jechać. Właśnie przyjechałem na łąkę. Nowa przyczepa będzie miała okazję się sprawdzić w transporcie. Dzisiaj wyjątkowo ja nie ładuję, ponieważ zawsze pożyczałem chwytaka od kumpla, bo ja nie mam. Ale kumpel kupił ładowarkę i wymienił w niej w chwytaku olej i nie chce, żeby się po prostu oleje mieszały. I mówi, że przyjedzie mi załaduje na łące i rozładuje na podwórku, tak jak widać. szesnaście balotów jest, osiem na tej łące, osiem na tamtej. Czyli w sumie jestem zadowolony, bo w zeszłym roku z pierwszego pokosu też było szesnaście balotów. No, także taka sytuacja. Nie będę przedłużał. Może nagram coś, jak kumpel ładuje, jak się pozgodzi, jak nie, no to, to się mówi trudno. Tu mam chwilę. Tu mam chwilę, taki patent. Bok otwieram. Tu zaczepiam pas. Tam do góry zaczepiam pas. I ładnie tak sobie robię. I wtedy balot wiem, że mi nie wypadnie, bo się oprze na boku, a że trochę się przyczepa przechyli, to tam nie szkodzi. Daleko z tym nie będę jeździł, to co? Tu z tej łąki na gospodarstwo kilometr, z tamtej łąki może ze trzy, także nie ma tragedii.
Tak na szybkości taką ładowareczką kumpel przyjechał. Przyciągnął mi też drugą przyczepę swoją, także ciągnę dwie przyczepy, dwa kursy i załadowane. W sumie zajebista ładowarka, zwrotna.
Kolega właśnie pojechał, schowam sprzęt. Balociki się tak prezentują. cztery, osiem, dwanaście, szesnaście sztuk. Jestem zadowolony, no co mam powiedzieć, no. Tyle samo co w zeszłym roku na tych łąkach, to i tak jest dobrze. Tym bardziej, że w tym roku o wiele mniejsze opady były. Także pozdrawiam Was wszystkich. Do usłyszenia.